Dzień dobry, tutaj Ewa, witam się z Wami na dzisiejszym odcinku. Oto zdrapki na dzisiaj. Wkład tylko dwadzieścia jeden złotych, ale powiem Wam, że czasami te mniejsze, tańsze zdrapki czasami potrafią dać więcej niż te droższe, także zobaczcie, co tu mam. Podkowę szczęścia, dwie małe linie po trzy złote, super linię za pięć i owocową za pięć. Także drapmy, moi drodzy. Yy, ostatnio to kiepsko idzie. Jedna zdrapka yy, zawsze ostatnio jest tylko yy, wygrana albo ma zwrocik, ale yy, mamy nadzieję cały czas, że będzie coraz lepiej. Wydrapane cyfry trzydzieści dziewięć, pięćdziesiąt osiem, czterdzieści sześć i czterdzieści dziewięć. Zobaczmy, co mamy za cyfry. czterdzieści cztery to niestety pięćdziesiąt osiem. No jest. Co tu mamy? Zwrocik. Ojej. Fajnie. pięćdziesiąt pięć. To niestety nie nasza cyfra. trzydzieści cztery też nie. Rany, mamy podkowę też. Drugie pięć złotych. No super, co to jest za numer tej zdrapki? czterdziesty dziewiąty. dwadzieścia jeden, dwadzieścia osiem, dwadzieścia sześć, czterdzieści dwa i jedenaście. Ale my mamy cyfrę pięćdziesiąt osiem, pięć złotych i podkowę pięć złotych. Ale fajnie. Dobrze, zdrapka jest wygrana. Następna szczęśliwe linie z numerem pięćdziesiątym pierwszym. Zobaczymy, co tu będzie. Banan i krab. Jest banan. Wow, zobaczcie, od razu jest linia. trzy złote zwrocik. No dzisiaj jakoś zaczynamy naprawdę z przytupem. Krab i banan. Sakwa i podkowa. Jest podkowa, sakwa, jedna, druga, podkowa i tutaj już nic. Garniec i słońce. Słońce jest, garniec też jest i tutaj też jeszcze coś mamy. Kolejne dwa, śliwka i jabłko. Śliwka jest i nawet jest jabłko, ale tutaj jeszcze mamy niezdrapany garniec. Słoń i klucz.
Klucz i dwa słonie. I tutaj nie ma. I ostatni symbol, biedronka. Biedronki nie ma, ale jest. No, zawsze te litery gdzieś uciekają. O, są. Jest trzy razy D, także jest zwrocik i jest super. Kolejna szczęśliwa linia z numerem siedemdziesiąt jeden. Miejmy nadzieję, że będzie tak samo szczęśliwa. Garniec i słońce. Garniec jest. Są słońca. I jeszcze tutaj jest jeden i drugi symbol. Kolejna gwiazda i gruszka. Jest gwiazda. Jest tu jeszcze gwiazda. I tutaj nie ma już nic. Yy, dzwon i słoń. Dzwon jest. I tylko, i tylko dzwon. Śliwka i jabłko. Jabłko. Yy, I to by było na tyle. Klucz, kości, kości, klucz. I jeszcze tu coś mamy. I ostatni symbol. Pomarańcz. Ja już widzę linię. Zwrot. Wow! Zobaczcie. dziewięć złotych. I jeszcze tu jest pomarańcz. Zdrapmy sobie. Więc to już nie będę tarła. To jest trzy razy S. To są szczęśliwe linie. To jest, moi drodzy, dziewięć złotych. No, trzy na trzy. Na razie jest trzy na trzy. Oby tak zostało. Owocowa eksplozja z numerem dwudziestym. Oby była tak samo szczęśliwa. Borówka i winogrono. Borówka, winogrono, borówka i jeszcze tutaj.
Karambola i wiśnia. Wiśnia, karambola. Kolejne karambole. A jeszcze tutaj i jeszcze tutaj wiśnia. I jeszcze tutaj karambola. I tu jeszcze wiśnia. Zdrapane. Arbuz, kokos. Jest kokos, jest arbuz. Są kokosy i arbuz. I jeszcze tutaj jest arbuz. A jeszcze tutaj jest kokos. I ostatni symbol. Brzoskwinia. Brzoskwinie są, ale linii nie będzie. Także ta zdrapka owocowa, o, wyłamała się. I ostatnia zdrapka, super linie z numerem pięćdziesiątym. Wiatrak i księżyc. Księżyce. I tu jeszcze jest wiatrak. Kolejne dwa, gwiazda i czapka. Są gwiazdy. I jeszcze tu jest jedna gwiazda. Nawet jest czapka. Jedna, druga gwiazda i jeszcze jedna czapka. Rower i lodzik. <gasps> Zobaczcie, jest linia. pięć złotych, zwrot. Co tu jeszcze mamy? Rower i lodzik. Jest jeszcze rower tutaj. I są lodziki dwa. Podkowa i parasol. A jeszcze tutaj jest lodzik. Podkowa i parasol. Jest podkowa. I kolejne dwa symbole. Rolki i łódź. O to chyba nie będzie. Będzie. Jest łódź i tyle. I ostatni symbol. Ptak. Jest ptak. Jest ptak.
I to by było na tyle. B, trzy razy B, więc to jest zwrot. Więc co, moi drodzy, nie mamy co narzekać. Zobaczcie, tutaj super linia dała zwrot. Ta owocowa trochę się wy-, wyłamała, ale owocowej wybaczamy, bo owocowa była ostatnimi czasy fajnie wygrana. Podkowa szczęścia dziesięć złotych. Tutaj jest dziewięć złotych i tutaj jest trzy złote, czyli tu jest dwanaście złotych, yy, dwadzieścia dwa, yy, dwadzieścia siedem, jeżeli dobrze liczę. Także powiem Wam, że jestem naprawdę zadowolona, aż mi się poprawił humor. Yy, dziękuję Wam wszystkim, że mnie oglądaliście. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie i do następnego razu. Do zobaczenia. Pa!